Cześć! Szybkie pytanie. Wiesz już wszystko? Oczywiście, że nie. Na szczęście masz jeszcze wiele do odkrycia. Ale jak znaleźć czas na naukę, kiedy wszystko i wszyscy wokół ciebie domagają się twojej uwagi? To proste. Z pomocą GoodHabitz. Ucz się tego, czego chcesz i tak jak chcesz. Przeglądaj, klikaj, oglądaj filmiki, czytaj artykuły i rób testy. Kiedy tylko chcesz i tylko wtedy, gdy masz na to ochotę. Możliwości są nieskończone. Osiągnij więcej w krótszym czasie. Zostań asem Excela. Rób to, co sprawia ci radość. Zostań mistrzem Scrum. Rób najlepsze burze mózgów. Uwolnij się od mediów społecznościowych albo zrelaksuj z odrobiną uważności. Z GoodHabitz będziesz się świetnie bawić, ale też rozwijać siebie i swoją karierę. Możesz zrobić jeden kurs albo wszystkie. Ty decydujesz. I jeszcze jedno. Co miesiąc dodajemy nowe kursy. Wypróbuj je. Tylko uważaj, możesz nauczyć się czegoś nowego.